Hej, cześć, witajcie. Z tej strony Lubiany Kolekcjoner. Dzisiaj karty na wymianę pokażę Wam. A więc zaczynajmy, bo mam dużo tutaj Pokemony, Ekstraklasa i Brazylia. Dobra, lecimy. Wszystko naraz. Dobra, najpierw parę bazóweczek z... Czekajcie, muszę chyba światło zmienić, bo nie widać. Dobra. Zlech, Bartosz Ślularski, Górnik Zabrze, Mateusz Zachara, El Kilo Jazz Marker, Andaria Pogoń Szczecin, Łukasz Brosz, Legia Warszawa, Patryk Mikita, Legia Warszawa, Tomasz Kupisz, Jagiellonia Białystok. Dobra, poczekajcie chwilę. Tutaj jeszcze tak dwie karty Piast Gliwice, Matej Iżwolt i Lech Poznań, Dimitri Iniac. Tutaj też jest karta na wymianę, Georgios Samaras. Dobra, Pokemony w następnym odcinku pokażę, bo widzę, że tu mało mam tych. A jeszcze dodatkowe ogłoszenie. Mam na sprzedaż grę. Grę, tak, samochodową. To jest Blur. No, wujek mi odda, więc sprzedaję. Kto by chciał, to pisać w komentarzach tam. Tak, tam. Dobra, dalej. Może z połowę zrobimy tutaj z tych, z Brazylii. Dobra, pierwsza. Luka Modric, star player. Zaraz. Dwie sztuki Arturo Vidal. Utility. Nagatomo. Teraz One to Watch Matip. One to Watch Townsend. One to Watch Kokorin. Teraz fansy. Karagounis. Grainkar. Vincent Kompany. Varane. Jakby nie było pożegnania, to tam nic się nie stanie, nie? Bo, no wiecie, na dwie części dzielę, więc bez pożegnania. Dobra, dalej. Hummels. Ignasewicz.
Dwie sztuki Gary Medel. A jakby ktoś chciał, to właśnie zrobiłem sobie takie te saszetki z tych z naklejek. A więc jakby ktoś chciał takie saszetki, to przysyłać do mnie naklejki, od was powtórki i będę wam robił i wysyłał. Dobra, dalej. Hugo Lloris. To już golstopery. Dwie sztuki Buffona, Iker Casillas i Manuel Neuer. Dobra, jeszcze może trochę się później weźmiemy. Ekspert Mirosław Klose. Ekspert Forlan. Barnetta. Jeszcze jeden Mirosław Klose. I Donovan. Dobra, może wszystkimi się wyrobimy. Logo Anglii. Logo Portugalii. Lepsze karty teraz Game Changer Higuain. Game Changer Cavani. Game Changer Hernandez. Game Changer Hulk. Top Master Wayne Rooney. Double Trouble Urugwaju, tak. Teraz limitki. Jeszcze mam jedną limitkę z Ekstraklasy, więc na początku będzie. Korona Kielce Maciej Korzym. Jak ktoś chce, bardzo sprzedam albo wymienię się. O. Frank Ribery.